Słuchajcie, dzisiaj to wydaje mi się może być film naprawdę na bogato. Jesteśmy teraz na suchym moście. Dostałem takie, słuchajcie, informacje, że tu sprzedają jakieś fajansy, wiecie, fajansy, śmieci, no nie, no może nie śmieci ze śmietników, ale wiecie, o co chodzi, takie fajansy. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Tutaj, słuchajcie, już mamy jakieś, lecą szmaty. No to lecą szmaty chyba. Pewnie ktoś coś by zrobił. Patrzcie, jakieś kolce tam są elegancko. Jakieś kryształy, słuchajcie, jakieś pieniądze. Matko Boska, powiem wam, że korale, perły, słuchajcie, złote łańcuchy. Oni się w ogóle tutaj, powiem wam, nie obawiają niczego. Tu jakieś kolce eleganckie, jakieś stare samochody. No jest bogato. Szefowa, słuchajcie, patrzcie, ma szefowa, nie będę wam pokazywał, ale wyraz twarzy to ma taki jakiś, no nie halo, ale ludzi trochę jest, słuchaj, tak jest trochę. Tu jakieś takie pierdółki. Patrzcie.
უკან სულ ცარიელია, სულ გუშინ გავყიდე, უკან დამიბრუნა ყუთები კაცო.
Tam jakiś stary zegar, ale patrzcie, jaki ten zegar jest. Zegar to kosa. To jakaś waga jest. Ale to wygląda bosko. Tu jakiś ziomek, słuchajcie, ma stare aparaty. Jezu. Powiem wam, naprawdę starowiny. Te niektóre, no to wiadomo, to jakiś tam szmelc, ale kurczę, chwała, że on tu gdzieś nie. Chyba mają, słuchajcie, na turystów totalną znieczulicę. Jakieś ordery. Patrzcie, ile tego, ile zastawy. Nie wiem, czy to złoto, czy to, słuchajcie. Patrzcie, ile monet w ogóle jest. Ludzie. Tu jakieś pierdółki. Tu jest pierdółki hajs. Tu chyba jakieś akcje, obligacje. Ekipa poruszona. Ziomek coś się, słuchajcie, drze mordę. Płyty, jakieś winyle. Tu mamy, słuchajcie, jakieś makaty gruzińskie. Nie wiem, o co chodzi. Wygląda w ogóle jak jakieś egipskie, indyjskie. Cholera wie, ja się nie znam, słuchajcie. Ale tutaj w ogóle jest niezła akcja.
Powiem wam, te miecze to wyglądało nieźle, ale aż się obawiałem tam, słuchajcie, za bardzo odzywać, bo sobie myślę, jak koleś wyciągnie z kabury tą, no to nie finkę, tylko tą, wiecie, szpadę, jak mi przejedzie po gardle, to zamknę mordę. Tu jakie fajansy. Wszędzie te łyżeczki są. Słuchajcie, nie znam się. O, to moja matka by się jarała, bo ona lubi takie koszyczki. Słuchaj, to patrzcie, jakie ekskluzywy. Ale te łyżeczki tamte, jakie zacne, no kurde. Jakieś motyle, słuchaj, tak? Jaki dziadek do orzechów elegancki. Skolko?
50 лари.
10.
50, 5-0.
5-0.
Это медная. Она там и для маленьких орешков.
Хорошо.
Вот сейчас я вам покажу какие орешки. Вот такой, вы такие орешки.
Mhm.
И еще открывалка там. Сзади, сзади, поверните. Поверните вот так.
Nie, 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 nie nada. Spasiba, spasiba. Chyba babcia była, słuchajcie, wkurzona, że jej dupę zawróciłem. To tu ze złotem leci ostro. To mi w ogóle wygląda, powiem wam, ona się rozkłada na taki dosyć gorący towar. Mi się wydaje, że ona niebawem, przed chwilą, słuchajcie, z nocki kobieta przyleciała. Więc to jest gorący towar. Wiecie, o co chodzi, nie? No jest. Powiem wam, wydawało mi się, tutaj miszmasz telefony, słuchajcie, tablety, pieniądze, tuż lecą po prostu na grubo, kamery, tu jakieś samochodziki, jakieś zegarki, elo, tu miśki, miśki, słuchajcie, złote brochy. Nie no, brochy to są kurde ostro. Elegancja.
15 lari, 15.
Jakie pierścienie ma kobieta. Ja nie wiem, czy to, słuchajcie, to jest ciepły jeszcze towar, czy to już, słuchajcie, przerobione tutaj parę tygodni, ale leci na bogato. No kurde, kobito. Ja nie wiem, słuchajcie, to jest taki rynek nie w ten czas, a ona tu ze złotem się wywaliła, jakby, wiecie, no nie mówię, jakby tam piersi wywaliła. Ale kurde, no jest nieźle. Powiem wam, ja się normalnie Kiedyś miałem takie, to są jakieś gry też dla nich, ale powiem wam naprawdę, ja żem się nie spodziewał. Co to w ogóle te samochodziki? Czy to jest jakieś kolekcjonerskie? Nie wiem, jak ktoś się zna, dajcie znaka, o co tu chodzi, bo ja powiem wam, na wiele takich trafiłem, no wiadomo, że to są jakieś tam specjalne modele. O, kiedyś miałem taką kolejkę zacna. Ale sprzedawcy nie są tak, o, ale tu fajne skarabeusze. Sprzedawcy nie są jakoś tam agresywnie nastawieni. Widać takie wyluzowane. Jakie kajdanki, nieźle. Nieźle to wygląda, jakie klucze. Chryste, no nie. Powiem wam, tymi to chyba nie jedną zachrystię by się sforsowało. Stare pieniądze. Ale smok fajny. Co to w ogóle jest jakieś? Nie mam pojęcia. Słuchajcie, tu ziomek chyba... Ziomek się zakręcił, on chciał dźwignąć chyba ten zegarek. O, tu jakieś skorupy. Słuchaj, ta patrzcie, jakie skorupy, wy w ogóle czajcie temat na tym filmie. Tam jakaś para. Czajcie temat na tym filmie, może wy tu jakieś sobie skarby wyczaicie. Powiem wam, tu się trochę sprzedało. Patrzcie, jaja Fabergé to są chyba. O matko. Na rynku w Gruzji Tbilisi jaja Fabergé. No powiem wam, że tego jeszcze nie brali. Kobieta, ona nawet, ona sobie nie zdaje sprawy, słuchajcie, co ona w ogóle posiada. Tutaj jakiś Missy Ming chyba z tego. Ja pierdzielę. Patrz, jaki ten, jaki telefoniren kosten, no grubo jest. Tu wiadomo, tu srebra to nawet nie musi. To jest na parasolki, ekstra wygląda. No nie no. Ja w życiu bym się, słuchajcie, nie spodziewał, że tu jest tak bogato. Tutaj jakbyście mieli jakiegoś sąsiada pewnie niemiłego, to już macie taki zestaw, wiecie, no nie ratunkowy, tylko raczej uśpieniowy. Ale te baterie, ja pierdzielę. Nie no, grubo jest, słuchajcie, no jest mega. W życiu bym się nie spodziewał. Tu już lecą, słuchajcie, jakieś gliniaki, gliniaki. Ale ziomek widzę w temacie, kurde, jest wyczulony. Patrzcie, jaka waga.
500 ხო? დამბაჩა ეს ლულია. მიდი, კაი. 500 დოლარი შენთვის, აა, სერვისი.
Jezus, powiem wam jest...
Silver plate. Да, вот это тоже.
Nie no, niezłe, słuchajcie, te miecze.
Это Россия, это Европа, Франция, Германия,
Ja pierdzielę.
Голландия.
Słuchajcie, normalnie. Normalnie maczety lecą, kurde, na rynku, na legalu. Tutaj nawet jakby ktoś był zainteresowany, jakieś dziecięce pierdółki. Szkiełka tutaj są. Kobiety takie są, słuchajcie, spocone troszeczkę. Tu się kobieta z garkami wywaliła, no. Jakaś lala jest, elo. No tutaj to takie chyba, powiem wam, akcje jakieś, no nie, nie. Ale skąd oni, słuchajcie, wchodzą w posiadanie? Przecież to są chyba srebra, normalnie, normalnie srebra. Patrzcie, tu koleś jakieś monetosy ma. Jo. Tam kobieta się z jakimś A co to w ogóle za karty są? Chyba to są te, słuchajcie, tarota chyba. Tam jakiś Jesus Christ jest nawet. To jest ten. Jakieś pieniądze są stare. Patrzcie, stare pieniądze. Tu jakieś akcje, obligacje. Ja pierdzielę, co tu się wyrabia? Słuchaj, to jak macie walizę pieniądzów, wbijajcie tutaj i zawijajcie pół towaru. Ja pierniczę. Słuchajcie, ja się nie spodziewałem, że oni tu się nie boją w ogóle z tym całym towarem tak, wiecie, wywalić, nie? Że to są, kurde, grube hajsy. Może coś w ogóle zblokowało. Chyba niezła kasa jest, słuchajcie. Tu jakieś skarabeusze, patrzcie. Ale to taką tandetą leci. Ale to powiem wam, to jest ciężkie, to nie jest jakaś taka lipa. Klucze oczywiście od zachrystii. Tłok się zrobi, słuchajcie, szap. Całe szczęście, ja nie wziąłem portfela.
Jakieś zegarki stare, patrzcie. Здравствуйте.
Proszę.
Słuchajcie, tu chyba nawet można by sobie dokumenty zrobić, coś mi się tu wydaje u ziomka. Nie no, z tymi lalkami powiem, no to powiem wam, no to klientka już tak jakby nie wbiła się w temat, coś mi się wydaje tego rynku, ale ona jest chyba nieświadoma, być może to ja, wiecie, nie mam wiedzy, a może to schodzi. Ale kurczę, patrzcie, ile towaru, skąd oni w ogóle takie rzeczy biorą? Mi się wydaje, że to jakaś kobieta, tu zegarki. Mi się wydaje, słuchajcie, tu ludzie umierają, bo to widać, średnia wieku jest, no kurczę, ile tego jest. Średnia wieku jest, słuchajcie, dosyć taka, widzę, wysoka. Mi się wydaje, że ludzie teraz ciepło jest dosyć, lekko padają jak muchy, wiecie, o co chodzi. No ja też mogę paść, bo jest gorąco. Tu jakieś akcje, obligacje, no co tu się w ogóle wyrabia? Ale powiem wam, o patrzcie, pierwszy raz trafiłem na jakieś znaczki. Przecież ja za dzieciaka, słuchajcie, nie tylko ja, tylko ogólnie to w ogóle w podstawówkach kiedyś to była wymiana znaczków, to była taka trend. Teraz to dzieciaki w dupie mają znaczki. Nie wiem, czy ktoś w ogóle, słuchajcie, się jara. Jakieś zegarki jeszcze ciepłe, słuchajcie. Jeszcze ciepłe. No tu jakiś towar z Niemiec, ale takiego, powiem wam, dziwnego pochodzenia. Patrzcie, jakieś pieniądze, ale pieniądze. Co tu się w ogóle Słuchajcie, iPhone 5, jakieś sikory. Patrzcie na gościa w ogóle, tu mi w ogóle wszystko, to jakiś jest chyba cinkciarz ogólny. Ja pierdzie, tu są, słuchajcie, patrzcie, szmaragdy. Ja ci, złoto, złoto. Ja już was przyzwyczaiłem, słuchajcie, że na tym kanale to złota mamy oporowo. Kiedyś powiem wam, że mam takie w chacie kieliszki chyba, te. 100% mam je. Na pewno nie z Gruzji. Babcia zajęta, słuchajcie, na TikToku, kurde, śmiga sobie. Elegancko, wiadomo. A my śmigamy po jej tym. Ale patrzcie na te, kurde, te. Zobaczymy, czy tu jest jakieś te sygnowane. Nie wiem, czy się znacie, weźcie, obetnijcie. Pokażę wam takie, wiecie, koty jakieś. Tak parę pozycji. Czy to są jakieś pieniądze, czy nie?
Dajcie znaka w ogóle w komentarzach. Patrzcie, kaseta, nie kaseta, VHS-a. Ziomek w ogóle wjeżdża z tymi zegarami. O co tu kurde biega? O co tu chodzi? Weźcie mi tu spinner, jak on się nazywa? Kurczę, do tego, a tutaj stare te, nie no. Powiem wam, nie, wywaliło mi trochę głowę. Ziomek, słuchajcie, gąbkę tutaj chyba, nie wiem. Wciska jakieś pieniądze, ja pierdzielę. Tutaj są, powiem wam, te wszystkie rogi, to jest wszystko do zgłoszenia. Na płytach, o powiem wam, ja płyt też mam dużo, ale nie wziąłem ze sobą, mógłbym się tu w sumie wystawić gdzieś obok. Ale podejrzewam, że tu jest publika taka, wiecie, to wszystko fajnie, bo one sprzedają. A jak ja bym się ze swoim towarem tu wybił, to tutaj doszłoby do jakiejś agresywnej akcji. Ja pierdzie, skąd one to biorą w ogóle te baby? Okulary, słuchajcie, na lato jak znalazł. Tu jakieś oczywiście wazy Ming, bo tutaj słabiej się nie schodzi, to wszystko antyki. Liczydło, nie no, liczydło mi, powiem wam, łeb rozwala. Ciekawe, czy młodzi ludzie wiedzą, co to jest w ogóle liczydło. Ja powiem wam, jest jedna knajpa ta Racha, co byłem tam, robiłem, to tam, co robiłem tam filmik z jedzenia. Możecie zobaczyć na moim kanale, ale fajny tandem, elegancja. Zacny. To klientka tam normalnie rachunek robi, słuchaj, ta na tym. Na liczydle leci z koksem. Nie no.
ეს არის გამარჯობა.
Tu jakieś stare okucia. Ale ta fina, słuchaj, ta jaka... Ale jakie to ciężkie. Matko Boska. Święty Pański, to jest wszystko. Ja się zastanawiam, czy to jest w ogóle legalne. Ja bym sobie taką kosę kupił. Wiadomo, że to nie tam... O kurde, kiedyś mieliśmy taki w chałupie, słuchajcie, nie prodzisz, tylko samowar to się nazywa, no. Te w ogóle, słuchajcie, czary mary. To ja nawet nie wiem, do czego to jest. Ale fajna ta stara maszyna rosyjska. Tutaj nie wiem, co to. Te rzeczy, powiem wam, też nie ogarniam, ale tu widać, tu już jest pieniądz, tu już jest pieniądz. Dziadek mi obcina, słuchajcie, zaraz będzie chciał pieniądze. Elegancja, trąby jakieś.
Homonto, słuchajcie, na plecy można sobie zarzucić nawet. Ciekawe, czy jakieś łańcuchy, ale powiem wam, no ten klient tutaj to musi być no, zdecydowanie strasznie zróżnicowany. Bo tam są jeszcze jakieś te... Ale ziomek mnie, słuchajcie, obcina, patrzcie na niego. Patrzcie na jego pysk. Widzieliście, jak on mi obczajał? Nie był taki, słuchajcie, zbytnio friendly, coś mi się wydaje. Tu kobieta oczywiście ze złotem się wysprzęgliła.
Это Англия старая.
To Anglia stara.
Это старая Англия муза. Это Виллерой.
A czemu nie nowa? A czemu nie nowa?
Это старый лучше. Это Виллерой. Это Англия, это Англия. Это Виллерой, это Виллерой.
Сколько komplet?
6 штук 200 лари.
200 lat.
Это 50 лари. Это 50 лари. Это одна штука 30. Это 60 лари.
Mhm.
Это Виллерой Бог 80.
Хорош.
Это 120. Это 50. Это 80. Это 50 тоже Виллерой.
Mhm. Спасибо, спасибо.
Вот Виллерой, вот. А это подсвечники тоже Виллерой.
Виллерой.
Да! И вот эти для яиц Виллерой.
Сколько здесь?
Вот это.
Это. Сколько это?
Это 120 лари 6 штук.
Jajka.
Давай заверну, возьми.
Poczekaj, poczekaj.
Не, иди сюда, куда идти? Иди, я тебе покажу.
Куда ja iść? <laughs> Nie pokaże mnie. Słuchajcie, jakaś agresywna. Ona mi tam jakieś mówiła marki. Ja się w ogóle, słuchaj, na tym nie znam. Jakieś żołnierzyki. Kobieta naprawdę fajna, powiem wam, ale patrzcie, ile oni mają tego szkła. I to angielskie? Skąd oni to mają angielskie? Ja bym się spodziewał bardziej jakieś takie rosyjskie, a to wszystko angielskie. O, lisy nawet są, słuchaj, ta lisy wjeżdżają. Ale mają tego towaru tutaj, słuchajcie, no wszystko jest, słuchajcie, no wszystko jest. Plus takie jakieś groty, w ogóle strzały. Nie wiem, skąd oni to w ogóle mają. Tu koleś, patrzcie, złota kolia się wywalił. Nie wiem, przecież to jest warte chyba z 20 tysięcy złotych, a to w ogóle rzucone jest, słuchajcie, na stragan.
Kobieta chyba akurat obiad, słuchajcie, zajada. Coś mi się wydaje. Tu jakieś resoraki. Zobaczymy, czy to są takie... To są, powiem wam, te stare, takie metalowe, takie ciężkie. Oh my god. Słuchajcie, zrobiłem lekki gnój tu kobicie.
Как я вчера села, фу, я не могу уже. Себя уже постарела, я не могу.
Te babcie to, słuchajcie, to są może nie mega stare handlary, ale one już tam niejedno przeżyły. Finki, kryształy. Tutaj i madła, i te sprawy, noże, nożyczki. Powiem wam tutaj, wiecie co, no raczej wydaje mi się, że powinniście być tacy tutaj, tacy przyjaźni, bo tu jest dosyć dużo noży, słuchajcie. No i jest taka obawa, że ktoś wam może jednak ten nóż sprzedać pod żebro, wiecie o co chodzi. Ale dzisiaj jest towaru. Ostatnio, słuchajcie, byłem, to aż tyle nie było. Ludzie pszą. Ciekawe, czy to jest, słuchajcie, czy ten towar wszystki to jest,
ნატურალური აგამია.
czy to po jakichś umarlakach, czy skąd oni to biorą? Kobieta, słuchajcie, całą reklamówkę nakupiła towaru. Ja się nie dziwię, bo powiem wam, no wiele rzeczy naprawdę też mi się podoba. Tu dolary, słuchajcie, lecą. Jakieś indyjskie mapy, maski, kłódki. Tu jakieś księgi, w ogóle to już nawet nie, powiem wam, nawet nie wchodzę w polemikę. Zobaczcie, tu kobieta ile nawaliła kryształów, kryształy, krysztaliki. Słuchajcie, tam jakieś talerze. No poszła bogato. A tu jakiś jeszcze ten, jak on się nazywa? Nie Delphi, tylko Jezus Maria. Weźcie, dajcie znaka w komentarzach. Złoto po prostu lecą. Ja pierdzielę, o matko. Słuchajcie, baba mi chciała telefon wytrącić ogólnie z ręki. Tutaj bursztyny. Znowu klucze zachrystia, wiadomo. Strasznie, słuchajcie. Ale to są te liczydło jest zacne. Tu jakieś, słuchajcie, perły, korale, ludzie się fascynują.
ეს 4 ლარი. 4. ის 5 ლარი, მაგრამ ლარს.
Kiedyś miałem taką finkę chyba. Po co takie buty w ogóle są? Ale powiem wam, zacna pozycja. Dosyć takie ciężkie.
Trzeba się, słuchajcie, przepychać, bo tu lepszy towar, tu jakieś koziki nowoczesne, takie pod żebro od razu. Więc tu też nie można. Powiem wam, u tego pana kupiłem ostatnio piłę ma. Słuchaj, kupiłem tu obcinaczki, słuchajcie. Odpadła mi taka rzecz od nich, ale powiem wam, jak będziecie, możecie kupić od tego dziadka, bo on jest fajny. Nie wiem, o co tu zachodziło. Tu jakieś samochody niemieckie, elegancja. Fajnie, fajnie to porobione jest, słuchajcie, ale to już jest chyba nowoczesna akcja. Tu się chyba kończymy, zaraz musimy, słuchajcie, zawrócić, ale nie myślcie sobie, że to już jest końcówka, bo tego jest tutaj jeszcze hullala, ellolo. Naprawdę, kinchali jakieś. Ogólnie wolę spożywać niż oglądać, ale ile tych pierścieni, kobiety. Naprawdę, ile jest tych pierścieni w ogóle. Skąd oni to biorą, te ludki? Powiem wam, na chacie mam też te porcelanowe. Kurczę, ja muszę się, słuchajcie, z tych śmietnikowych moich akcji zacząć też na takie bazary zawijać z tym szajcem. Ja widzę, że ludzie, kurde, te dziadostwo kupują chyba. Dobra, musimy jakoś iść bokiem, słuchajcie, bo tu nie wiem, o co chodzi.